Co mam powiedzieć? Już?
Już.
Zacznijmy jeszcze raz.
To powiedz kiedy.
Już.
Teraz.
Teraz nie.
Już. Zuziak już.
Nie, Piter.
Siwy. Ho. Łysy. Łysy.
Jak pokażesz kciuka, to zaczynamy.
Łąka.
Będę blokował z jednej strony. Wy podajcie piłkę, ja będę blokował i macie rzut.
Już? Teraz. Mały.
Dobra, bo to nie ma co. Wyjdzie jak wyjdzie, dawaj.
Ho. Tak, no.
Nie. Nie powiem tego.
Tak. Moja fryzura? Dobra, dawaj.
No już. No, jak kurczę.
Czekaj, czekaj, nie, czekaj.
Ale to w biegu czy tak na...
Teraz już mów.
Dobre. Mam już mówić?
E... No.
Takie fajne, no.
I ze świetnym poczuciem humoru. Jest radość. <laughs> Nie, bez sensu. Czekaj, nie.